Siema wszystkim, tutaj Patikson, zagramy sobie dzisiaj gierkę Fort, coś tam. Abierz nagrodę. No, lecimy, kurwa, porozpierdalamy ich wszystkich. Kurwa, bo... A nie flagi, coś takiego, kurwa. No. Lecimy, kurwa, do nich. Lecę, kurwa, przejąć flagę. No szybciej, kurwa, no. Bo pół życia mi, kurwa, zabrał. Śmieć pierdolony. Kurwa, wypierdalaj stąd. Ta, kurwa, pięciu ich było. Ja pierdolę. No pięknie, że szybciej, kurwa, co to... Następny punkt, kurwa. No kurwa, no ile ich tam będzie? Kurwa, skurwysyny jebane. Je... No kurwa, sam se podchodzę tam, a tam nikogo nie ma, jebać ich, kurwa. Jak ja mam sam grać. A jest ich, ich tyle, a ja jestem sam. Kurwa. No kurwa, ścięło mi się gra. Nie ma, kurwa.
Jebać taką grę. Granat, kurwa. No kurwa, jak mi się ta gra ścina. Nie mam jak grać. O, kurwy pierdolone. No kurwa, przyjmij ten punkt. No chodźcie tutaj, kurwy pierdolone. Kurwa, tak z wami grać. Jeden robi i wszyscy stoją. Za mnie wszyscy tak mnie strzelają. W ogóle. Zamknij łeb, to się lecz. Kurwa mać. Co ty robisz, pojebie pierdolone? Kiń śmieciu. No kurwa, jak jako zabić, on mnie ma na dwa strzały pierdolony. Skurwy. Jebać go. No tak, kurwa. Z chuja mnie zastrzeliła, nie? Pistoletu. Kurwa, pięknie, że szybciej. Kurwa, ja powinien być najlepszym graczem. To oszukuję, kurwa, oszustwo pierdolone. Chuj wam w dupę.
Bo oszukują tej grze. Daj mi z tymi nagrodami. Mam w dupie te nagrody, kurwa. Z nimi nie da się grać. Ja pierdolę. To jest taka chujowa, żebym nasrał na nią. Ej, nutę sobie włączę. Dobra, gramy. Kurwa. Co? Z drużyną, kurwa, gram jakąś. Szybciej. Biegać. No kurwa, co wszyscy mnie strzelają? To jest kurwa przesada. Wszyscy mnie strzelają, kurwa. A co oni tak fruwają, kurwa, tymi samolotami? Ja im zaraz polatam, kurwa. Dawaj mi też. Ja sobie ich wszystkich wtedy. Ty, chuje, przegrywamy. Nie żyjesz. Giniesz, kurwa. Co chuj mnie strzela? Kurwa, coś mnie... Kurwa, czołg nie zabił. Chuje pierdolone, ale wygrywamy tymi śmieciami. Kurwa, miałem... Nie miałem pistoletów, kurwy. W dupie mam tę grę. Kurwa. Kurwa, ilu ich jest.
Kurwa, nie ma, uciekli, kurwa, dwóch i był. No kurwa, gra mi się ścina, kurwy pierdolone. Ja kurwa to grać, kurwa. Chuj z tym. Wygrywamy chociaż. Chuj ci w dupę, kurwa. Teraz się pobawimy. Chcieli się bawić, to się pobawimy. Kurwa. Zapraszam do danca, kurwa. Spierdolił, idziemy, chłopaki. Kurwa, tak, kurwa. Za ściany mnie strzela, skurwysyn pierdolony i teraz, kurwa. Chuj mu na pizdę, kurwa. Co to kurwa jest? Gdzie ktoś idzie? No. Kurwa, rzucaj granata! Kurwa, remis jest. Co to ma znaczyć? O, wygrywamy.
Boi się, kurwa, wejść tutaj. O kurwa, tak, kurwa, skur... Pierdolony zastrzelił mnie jednym strzałem. Bo teraz mogę porzucać, bo koniec gry już jest. Remis, kurwa. Dobra, już muszę kończyć. No zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz. Jakie gry byście chcieli, żebym pograł albo coś. Mm, co jeszcze mogę powiedzieć? Życzę wesołych świąt i zacznę za dwa... Właściwie skąd święta będę już nagrywał. No to chyba co poniedziałek, po co w niedzielę. No zobaczymy, jakie, jakie dni mi wyskoczą, tak? No i trzymajcie się, narka.